Jest to dosyć specyficzne pytanie, bo jeżeli chodzi o jakby orientację seksualną, to nie myślę nic innego niż tylko, że jest to jak najbardziej naturalne, jest to jak najbardziej dla mnie zrozumiałe i nie ma w tym absolutnie nic jakby ekscytującego czy nic innego.
Mam znajomych gej przede wszystkim i jakby po pewnym, myślę, że to razi, kiedy się tych osób nie zna. Że to jest jakby ta kwestia tego, że to jest jakaś niewiadoma i my się tego boimy, bo a kiedy już wchodzimy w jakieś takie relacje, po prostu w jakąkolwiek komunikację, wtedy to przestaje mieć znaczenie, nie?
No, muszę na początek powiedzieć, że nie znam ich za dużo i właściwie myślę, że znam ich może za mało, bo chciałbym jakoś poznać ich i poznać ich osobiste historie i po prostu zapytać, zadać im te pytania, które mi jakoś tam chodzą po głowie. I wiem, że bywają, szczególnie może w Polsce, może nie szczególnie, ale w Polsce bywają taką kartą przetargową ludzi, którym może zależeć na zdobyciu władzy, na zjednaniu sobie jakiejś grupy społecznej.
Myślę, że to takie same ludzie jak i wszyscy inni. Tylko chyba trochę mają jakieś problemy w tym, że społeczeństwo ich nie tak przyjmuje i myślę, że oni są takie coś inne, czymś odróżniają się od innych i chyba nawet nie wiedzą, co takiego i czasami najczęściej chłopcy inni boją się. I myślę, że to coś takiego, że taka jak choroba, którą może człowiek zachorować, zarazić się.
Jako społeczeństwo to jest mniejszość, nie?
No.
Ja też jestem mniejszością jako Polakiem na Litwie, więc jakby też czuję się jako mniejszość, ogólnie biorąc, nie? Więc jakby wiem, co to jest być mniejszością. No. Tylko tak, jako przykład.
Co sądzę o tych, których znam? To są normalni ludzie, po prostu ich znam i jakoś... I jeszcze to jest ciekawsze, że ci, których znam, dopiero po dłuższym, <laughs> naprawdę dłuższym okresie znajomości, dopiero wtedy dowiedziałem się, że są homoseksualistami.
Że tak na dobrą sprawę nie powinniśmy w ogóle mieć jakichkolwiek ani obiekcji, ani w ogóle zastanawiać się nad tym, kim są ci ludzie, tylko i wyłącznie ze względu na ich orientację seksualną, bo jest to jak dla mnie w zupełności niepotrzebne.
Uważam, że ogólnie osoby homoseksualne w tej części Europy, w której żyję i którą znam i którą poznałem, raczej mają gorzej, gdyż społeczeństwa są nieotwarte, ksenofobiczne bardzo często. I życie takich osób jest trudniejsze chociażby dlatego, że jest jakiś temat, o którym trzeba powiedzieć, trzeba coś jakby wyznać. Często mówi się o tym, że ktoś przyznał się do tego, że jest gejem.
I ciężko im chyba czasami być w społeczeństwie, ale to chyba zależy też od państwa, jaka jest polityka w państwie, kiedy jest demokracja i kiedy społeczeństwo przyjmuje ich, to nie myślę, że jest tam jakiś wielki problem. Natomiast kiedy jest gorsza sytuacja w państwu, to takim ludziom jest ciężko i wiem, że często skrywają, kim oni są i nie mogą przyznać się nawet najbliższym osobom.
Myślę, że w Polsce mają trudniej, ale to z tego względu, że musiałaby się zmienić mentalność. Mentalność w większości może ludzi, żeby nie traktować ich jako odrębną jakąś kategorię ludzi.
Ja myślę też, że to zależy tak naprawdę. Jeśli się odnajdą, to mają nawet może w niektórych wypadkach szczegółowych mogą być nawet prościej. Bo ile znam, w sumie nie znam dużo, ale ile znam, to oni są zazwyczaj tacy artystyczni. I właśnie mogą się tam najbardziej odnaleźć. Myślę, no tych, których znam, bo ogólnie nie znam wszystkich <laughs> homoseksualistów na świecie, nie?
Natomiast oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że te nastroje społeczne bywają różne, że mamy skrajne grupy, w obrębie których mamy do czynienia z jakąś nietolerancją, tak? Albo z homofobią.
Dlatego to bardzo jest różnie od konkretnej sytuacji, od kraju. Jeżeli chodzi o kraj, Litwa, to nie jest tak do końca tolerancyjny, ale bym powiedział, że to jest pół na wpół tak naprawdę. Bo właśnie zależy gdzie, z kim jesteś, z kim jakby masz kontakt.
Jakby patrząc na opinie chociażby innych znajomych i żarty, przede wszystkim to się chyba w żartach takich słownych, nie, przejawia, że to jest jakiś taki stereotyp, z którego my korzystamy. Coś na zasadzie, jakby przykładem są też Żydzi, że żadnego Żyda nie znamy, a nawet jeżeli znamy, to te żarty dotyczą jakiegoś takiego bardzo stereotypowego wizerunku.